Zanim poszedłem sobie do domku, to już korzystając z okazji, że jestem na górze, poszedłem na inne zbocze. To już nie jest moje zbocze tej. Ta sama górka, ale to jest czyjeś inne zbocze. No, należy do tej akurat farmy, do tego sąsiada tutaj. No, widać, co on tu ma. Same oliwki. Tam jakiś domek. Tak się nie wydaje, że to jest daleko, ale jechać tam normalnie po jakiejś drodze ludzkiej, no to jest z kilometr. Także tak, no tak to tutaj jest. Tam dalej na horyzoncie widać wszystko, jakie to są straszne góry. Kurczę, nóżka. I tak na filmie to nie widać będzie tego, ale tam widzę dziesiątki wiatraków. Dziesiątki wiatraków na tych górach. No więc nie bez powodu tutaj jest tak wietrznie. Oni wiedzieli, gdzie te wiatraki stawiać. No i co tu zrobić? No, to mi się nie podoba taka wietrzna pogoda, no ale co zrobić? No. Może trzeba będzie terenu w Chorwacji szukać. Kto to wie. Dobra, to na razie tyle. Cześć.